Jestem przekonana, że miałaś przyjemność zobaczyć chociaż fragment programu Dzień Dobry T V N z debiutującą Małgorzatą Rozenek.
Na T V N-ie, w T V N-ie oglądam wszystko, jestem na bieżąco, więc o programy <laughs> tak, możesz pytać. Yy, widziałam yy, no pierwsze kody za boty.
Jak Ci się podobała? Jak oceniasz, y, jej debiut?
No myślę, że okej, no, yy, to jest nie lada wyzwanie. Ja ją bardzo podziwiam, że ona yy, podjęła się, yy, podjęła się tego, bo yy, uważam, że to jest naprawdę y, wymagające i angażujące i wymaga też y, dużego takiego doświadczenia, ale y, jestem przekonana, że y, Małgosia Rozenek jest już y, tak długo w mediach i tak świetnie sobie ze wszystkim radzi, że i z tym sobie poradzi.
A ona powiedziała mi, że to było jej marzenie. Czy na przykład w sferze Twoich marzeń, oprócz aktorstwa, o którym przed chwilą rozmawiałyśmy, jest też na przykład poprowadzenie tego typu programu jak Dzień Dobry T V N?
Wydaje mi się to być świetnym doświadczeniem i super przygodą. Tym bardziej, że natrętnie oglądam Dzień Dobry T V N <laughs> i bardzo lubię, bardzo lubię tę, tę śniadaniówkę. Ale zdaję sobie sprawę też z tego, że to jest nie lada, nie dość, że wyzwanie, ale też to się łączy z wieloma wyrzeczeniami, tak sobie to wyobrażam, bo przecież ja uwielbiam oglądać Dzień Dobry T V N i w święta, i w weekendy, a, a pewnie to jest taki czas, który chciałoby się na przykład spędzić w, z rodziną albo wypocząć, a tu trzeba iść na rano do pracy. A aż takim rannym ptaszkiem nie jestem, więc <laughs> pewnie byłoby to, byłoby to niezłe wyzwanie.